Siemanko, z tej strony Konersky. W sumie na tą chwilę, jak to nagrywam, jutro jest Sylwester, więc przyszedł czas na podsumowanie roku. Zapraszam do oglądania. Jeśli o mnie chodzi, to rok dwudziesty pierwszy nie należał do najłatwiejszych, bo ten rok rozpocząłem od choroby na kowida. No i no nie przeszedłem za dobrze tej choroby. Jeszcze po ustąpieniu objawów no, walczyłem z powikłaniami przez jakieś dwa i pół miesiąca, więc nie było łatwo. Ale pomimo tych trudności nie poddałem się, no i stwierdziłem, że trzeba wziąć się w garść, zacząć kombinować, no i zacząłem realizować swoje plany. W tym roku na kanał YouTube zrobiłem łącznie czterdzieści sześć filmów. Znacząca większość to filmy związane z A S G i wiatrówkami, bo aż dwadzieścia siedem filmów, plus kilka filmów typu short. W tych materiałach mogliście zobaczyć pro unboxingi replik na przykład A K siedemdziesiąt cztery od A P S, M P pięć od J G, zestaw okularów do testów, granatów hukowych od Hokatsu czy kolimatorów. Były też unboxingi wiatrówek, pojawił się Hatsan T G R Tactque, Crosman Vital Shot, no i Crosman dziesięć siedemdziesiąt siedem. Była też snajperka od Cymy, czyli model siedemset dwa C. Zrobiłem też tarczę balistyczną do A S G, którą otrzymał jeden z widzów. Razem z ziomami Mateuszem i Mikołajem testowaliśmy proces, strzelaliśmy z łuków i porównywaliśmy wiatrówki. Były też robione testy okularów do trzydziestu ziku, gdzie strzelałem do okularów z bliskiej odległości, żeby wam pokazać, jakie są skutki trafień z takiej odległości. Zrobiłem film, w którym wyjaśniam, jak działają kolimatory i holografy w A S G. Pokazałem wam, jak czyścić swoje repliki A S G. Pokazałem też, jak zrobić przegląd zerowy w wiatrówce i jak ją nasmarować. Zrobiłem też test tarczy reaktywnej Bad Target czy granatów hukowych od Hokatsu, które oczywiście zepsułem podczas testowania. Ze spraw warsztatowych skończyłem budować swój warsztat. Pokazałem wam, jak się robi mozaikę z belek, nieśmiertelną różę, lampę z łańcucha, ze starej boi rybackiej czy ze starej miski. Ogólnie tych lamp zrobiłem dużo, dużo więcej, tylko niestety z racji tego, że mam napięty grafik i wielu ludzi się zgłasza do mnie po jakieś lampy najróżniejszego typu, no to też nie mam czasu, żeby wszystko nagrywać, a szkoda, bo naprawdę można by było z tego zrobić drugi kanał. No i druga sprawa, tak jak wspomniałem w jednym z poprzednich filmów, te lampy też pomagają mi trochę finansowo, żeby ogarnąć no, jakąś kasę na to, żeby pokazać wam wiatrówkę czy, czy jakiś, powiedzmy, sprzęt A S G. No właśnie, a propos finansów. W tym roku na zakup samych wiatrówek, samego sprzętu A S G do testów i recenzji, do tego, żeby wam coś tam pokazać na tym kanale, wydałem, już wam mówię, trzy tysiące pięćset siedemdziesiąt siedem złotych sześćdziesiąt siedem groszy. I to jest tylko sprzęt, który pokazałem. Nie wliczam w to żadnych opłat za strzelnic, żadnego tam paliwa za jeżdżenie, żadnych śrutów, kulek, gazów i innych rzeczy. Nie wliczam też spraw warsztatowych, bo no, na materiały, żeby zrobić tam, żeby coś pokazać, to też trzeba, no, trzeba to kupić po prostu, no nie? Tarcza balistyczna, no, no też parę złotych kosztowała, więc gdybyśmy wszystko mieli to zebrać razem do kupy, to gdzieś ze cztery i pół klocka by wyszło.
No i niektórzy powiedzą, że cztery i pół klocka to w sumie nieduży pieniądz, inni złapią się za głowę i powiedzą, że cztery i pół tysiąca jak za hobby to trochę dużo. No i ja jestem tak mniej więcej po środku, nie? No jest to sporo, ale, ale no jakoś jestem w stanie jeszcze to ogarnąć finansowo z własnej kieszeni. Nie jest źle, ale no mimo wszystko zabrakło mi szmalu, żeby pokazać jeszcze w tym roku trzy repliki. No chciałem zakupić jeszcze trzy repliki, znaczy jeden karabinek, wiatrówkę i dwie repliki i niestety no, no nie ogarnąłem wszystkiego tak, jakbym chciał do końca, ale co nie znaczy, że to zostanie po prostu przerzucone na przyszły rok, nie? Okej, ale wracając do samego kanału. W tym roku kanał osiągnął sześćset dwanaście tysięcy wyświetleń i średni czas oglądania to trzydzieści osiem tysięcy godzin. A tylko w tym roku przybyło tysiąc dziewięćset subskrybentów. Najbardziej popularny film wśród oglądających to rewolwer na kule gumowe. I w sumie nie wiem, dlaczego ludzie go oglądają, bo to jest jeden z moich pierwszych filmów, jest po prostu straszny, jest badziewny, jest denny, no i pierwsze tam głupoty, nie? Ale on ma ponad trzysta tysięcy wyświetleń, no i po prostu ja nie wiem, dlaczego ludzie to oglądają, no ale oglądają i mi się to podoba, więc spoko. Na drugim miejscu, jeżeli chodzi o oglądalność filmów, na tą chwilę przynajmniej, jest zabudowa basenu ogrodowego. I jakby jestem w stanie to zrozumieć, bo zaraz będzie następny sezon letni, no i ludzie szukają takich, takich filmów, rozwiązań, takich instruktaży, jakiś do it yourself i tak dalej, więc stąd bierze się ta popularność, nie? Bo ta popularność po sezonie spada i po prostu ten film się z czymś innym zamienia. Najczęściej właśnie z trzecim miejscem, czyli na trzecim miejscu jest film Jak wybrać pierwszą wiatrówkę. No to był też jeden z takich trochę pierwszych filmów, takich jakichś tam poradników, który próbowałem zrobić. No wielu ludzi tam trochę krzyczało, że jest słaby i tak dalej. No i ja się starałem zrobić to dobrze. Moim zdaniem nie wyszło to najgorzej, chociaż forma jest tak nie do końca taka, jaką chciałem. No ale jest zrobiony i też ma sporo wyświetleń i też jest dość mocno popularny właśnie wśród oglądających. No i ta lista na bieżąco się zmienia, bo w zależności jaki materiał wrzucę i jaki, jakie filmy są na tą chwilę najbardziej popularne, ma to znaczenie też pora roku, więc no to się zmienia. Ale pierwsze miejsce jest bezwzględnie zawsze to samo, rewolwer na kule gumowe, więc nie wiem, nie potrafię tego zrozumieć. Na tą chwilę mamy trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt pięć subskrybentów i naprawdę jestem mega zadowolony z tej liczby. Ja sobie zdaję sprawę, że to nie jest jakoś tam nie wiadomo ile, że to wcale nie jest jakaś duża grupa ludzi, ale mm, zakładając ten kanał i bawiąc się w tego YouTube'a, naprawdę mm, myślałem, że nikt nie będzie chciał oglądać tych filmów i tych moich wypocin. Ja po prostu się bawiłem w nakręcanie filmików, wideo, takie trochę hobby, takie trochę, żeby sobie e, za dziesięć lat obejrzeć, jak to było, no nie? I wiem o tym, że to nie jest jakiś super wynik, że trzy tysiące pięćset subów to tak naprawdę jest nic, nie? Że to jest mikrokanał i tak naprawdę to zwykłe dzieciaki gdzieś tam nagrywające, jak rzucają kamieniami w, w szybę, no i mają dużo więcej, nie? No bo, no bo tak jest, no taki mamy świat, nie? Ale nadal jest to mój kanał, w którego jestem zajarany i dobrze się tym bawię, fajnie, że się pojawiają nowi ludzie, fajnie, że są komentarze i lajki i po prostu widzę, że warto to robić.
Średni czas oglądania u mnie to cztery minuty sześć sekund i w sumie nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Wychodzi jakieś trzydzieści pięć procent w stosunku do długości filmów. Zasięgi to już jest voodoo. Statystyki pokazują, że siedem i pół miliona wyświetleń miniatur to współczynnik klikalności powyżej pięciu procent. I też nie wiem, czy to dużo, czy to mało. I mimo tych statystyk wiem o tym, że moje materiały są po prostu ograniczone. Ileż to razy ja walczyłem z YouTube'em, żeby znieśli ograniczenia wiekowe, żeby po prostu włączyli reklamy, żeby zarobić te trzy grosze. Ileż to razy pisałem te srogie wiadomości mailowe i odwołania decyzji. To jest ciągła walka z YouTube'em o to, żeby moje materiały mogły się normalnie wyświetlać. A na koniec tych danych to Polska jest w siedemdziesięciu pięciu procentach głównym odbiorcą moich filmów. dwadzieścia pięć procent jest rozsiana po całym świecie, no głównie Niemcy, jakaś Hiszpania i tak dalej. Nie wiem, kto to ogląda, bo ja nawet napisów nie wrzucam. Nie wiem, może to Polacy, którzy są na obczyźnie, gdzieś tam w pracy. No nie mam pojęcia. Jeżeli tak, to pozdrawiam gorąco z Polski. Ale w sumie to tylko takie sztywne liczby. Pomimo problemów ten rok był bardzo fajny i różnił się od poprzednich. Udało mi się zrealizować jakieś osiemdziesiąt procent swoich planów i założeń na ten rok. No ze spraw domowych nie dokończyłem tylko altanki, nie zrobiłem bramki na ogrodzie, no ale to pewnie na wiosnę. Natomiast jeśli chodzi o kanał, to tak jak wspomniałem, nie zrealizowałem moich trzech pomysłów, które na pewno zostaną przerzucone na późniejsze terminy. No i będziecie mogli je zobaczyć prędzej czy później na kanale. Co najważniejsze, w tym roku spędziłem więcej czasu z rodziną i w końcu pierwszy raz od wielu lat miałem prawdziwy urlop. W tym roku udało nam się wyjechać i spędzić czas w Energylandii. To był bez kitu jeden z najlepszych wyjazdów, jakie miałem. Spędziliśmy tam zaledwie trzy dni, ale ten czas zapamiętamy na długo. Zresztą jest o tym film na kanale. I ogólnie przez to, że mamy ciągle pandemię, to tak naprawdę moje życie polega na tym praca, dom, praca, dom. Bo już nie wiem, ile razy moje dzieciaki były na kwarantannach, nie wiem, ile razy już mieli nauczania zdalne. Po prostu cały czas siedzimy w domu. No wychodzimy tylko, wiadomo jak to się mówi, do Biedronki albo tam jakieś pierdoły załatwić. A tak cały czas spędzamy ten czas w domu i jesteśmy ten cały czas razem. I jeszcze żeśmy się nie pozabijali. Więc chyba jest coś nie tak. No i tak wyglądają sprawy związane z YouTube'em. Ale jeden z Was zapytał mnie, jak tak naprawdę wygląda to nasze nagrywanie, w jaki sposób my to nagrywamy, no i ile czasu poświęcamy na to. No i już żeśmy wcześniej robili taki film, gdzie tak z grubsza Wam pokazaliśmy, jak to mniej więcej wygląda, e, czym nagrywamy, no i jak my to robimy. No ale jeżeli chodzi o takie sztywne liczby, no to nie mówię o testach, bo testy to zazwyczaj trwają kilka dni, czyli idę sobie z wiatrówką i strzelam przez kilka dni, dzień po dniu, z niej gdzieś tam na, na, na jakichś miejscówkach, w jakieś, w jakieś cele na różnych odległościach, czy tam karabinki A S G, czy inne repliki. Ale jeżeli chodzi o nagranie samego materiału, no to trwa to jakieś dwie i pół, trzy i pół godziny. Żeby tylko nagrać ten materiał dla Was, żebyście mogli go zobaczyć. No plus potem dogranie materiału tutaj już powiedzmy w domu, czyli no tą gadkę całą, tak, że opowiadam Wam o tym, co to jest za replika, w jaki sposób to działa i tak dalej, czyli cały opis tego wszystkiego. No i czy warto, czy nie warto. To są następne powiedzmy godziny, no bo to jest półtorej, niekiedy, niekiedy godzina, bo to jest kilka przebitek.
No i montaż. Montaż w zależności od skomplikowania filmu może trwać osiem godzin, a może trwać, tak jak w przypadku Energylandii, prawie dwie i pół doby, nie? Dwie i pół doby montowania, no bo to był skomplikowany film, dość długi, on tam się kilka razy wywalił, były problemy techniczne, no i niestety to wszystko trwało, nie? No ale tak to wygląda. Tak to wygląda. W tym roku największe podziękowania należą się Wam, drodzy widzowie. Z racji tego, że jesteście i z racji tego, że chcecie oglądać moje materiały. Za to, że klikacie, subujecie, za to, że po prostu wspieracie mnie i jesteście ze mną. To mnie motywuje do pracy i za to bardzo dziękuję. Oczywiście podziękowania należą się także moim dwóm ziomom, Mikołajowi i Mateuszowi, za to, że bardzo często pomagali mi przy nagrywaniach. Bo i może tego nie widać, ale ktoś z tą kamerą za mną lata albo trzyma cele. Zresztą to dzięki Mikołajowi powstała strona internetowa konersky kropka p l, na którą możecie zajrzeć w każdej chwili i zobaczyć wszystkie publikowane materiały. No i oczywiście za jakiś czas wzbogacimy go o bloga. Też chłopaki zrobili mi ogromny prezent na urodziny, bo w lipcu miałem urodziny i dostałem od nich kamerkę sportową GoPro osiem, którą też mogliście zobaczyć, jak już niektóre materiały są nagrywane. Jeszcze będę ją upgrade'ował, bo chcę do niej po prostu dokupić taki tam przejściówkę na mikrofon lepszy i tak dalej, trochę lepsze oświetlenie sobie ogarnąć do warsztatu tutaj, żeby można było to lepiej nagrywać, bo ona ma specyficzny obiektyw, więc ten czujnik światła jest mniejszy niż w telefonie, w którym teraz nagrywam. No i ona tam potrzebuje więcej światła. No ale już mieliście okazję zobaczyć, jak ona nagrywa. Właśnie filmik inspirowany Modern Warfare był tym nagrywany. Wyszło to moim zdaniem bardzo fajnie. No i tam kilka materiałów, nawet jeden z warsztatu był nagrywany, chociaż on tam miejscami trochę śnieży. No nie, to jest ten właśnie brak światła. Ale tak czy siak naprawdę ma rewelacyjne, re-, rewelacyjną ostrość i to jest fajna kamerka do nagrywania, ale przy dobrych warunkach oświetleniowych, nie? Więc chyba już podziękowałem wszystkim. Aha, jeszcze moja żona. Oczywiście jeszcze podziękowania należą się mojej żonie i moim dzieciom, bo oni też mnie bardzo mocno wspierają w tym i motywują, żebym dalej brnął w to, żebym dalej się bawił w YouTube'a, bo dzieciaki są też zajarane tym, że ojciec nagrywa filmy do internetu. No i żona bardzo często mnie wspiera w tym, żebym po prostu, no skoro już zacząłem i wychodzi to całkiem fajnie, no to żebym dalej w to się bawił. Więc im też bardzo dziękuję. Więc skoro wszystkim podziękowałem, chyba powiedziałem o wszystkim, o czym chciałem powiedzieć, no to jedyne co, to mogę Was zaprosić do kolejnych materiałów, które zapewne pojawią się dopiero na przyszły rok. Na pewno będą nowe wiatrówki, na pewno będą nowe repliki, będzie trochę warsztatu, no i na pewno będzie więcej motocykla, bo w tym roku było bardzo mało motocykla, wiem o tym, muszę się poprawić na przyszły rok, ale nie miałem czasu jeździć, naprawdę po prostu nie miałem czasu, więc muszę się poprawić. A jak siedzę tutaj, właśnie dostałem es em es a z InPostu, że paczka idzie do mnie, a tam w środku jest replika. Więc kto wie, może jeszcze w tym roku zdążę zrobić unboxing chociaż. Fajnie by było. A jak nie, no to zobaczymy się na przyszły rok. Do zobaczenia, cześć.